Rozdział trzynasty. Postawił szklankę soku na stoliku w rogu drukarni. Piłem go małymi łykami, bo wtedy nie musiałem nic mówić. Ile masz lat? Spytał. Niedługo kończę dziesięć. Już dziesięć? Jesteś niski jak na swój wiek. Jestem niski, to prawda. Kiedyś znałem chłopca podobnego do ciebie. Tak? Słabo grasz w piłkę nożną? Mhm. On też był słaby. Wiesz, co robił, kiedy inni na przerwach biegali za piłką? Nie, co takiego? Siedział w klasie i rysował. O! Rysował przez całą szkołę podstawową i całą szkołę średnią, aż w końcu zajął się tym zawodowo. Wskazał ręką kartki, które wisiały wokół nas i nagle zrozumiałem. Ten chłopiec to pan. Zgadza się. To znaczy, że pan je również narysował, nie tylko wydrukował. Każdą z nich. Ja nie potrafię rysować, powiedziałem. Ale umiem pływać. I mam przyjaciela, który też dobrze pływa. Masz wielu przyjaciół? Nie, tylko jednego. Zamyśliłem się. Przecież teraz miałem jeszcze Hedwig. A poza tym nie byłem pewny, czy John i ja nadal jesteśmy przyjaciółmi. Ostatnio nie miałem takiego wrażenia. To znaczy, wydaje mi się, że jest ich dwoje, powiedziałem mimo wszystko. Mam dwoje przyjaciół. Dwoje dobrych przyjaciół to więcej niż stu kiepskich, odparł. Dolał mi soku. Smakuje ci? Tak. Pij, pij, mam go więcej. Znowu się uśmiechnął, a ja poczułem, że bardzo go lubię. Jak to działa? Spytałem, wskazując na maszynę drukarską. Ta staruszka? Wstał i położył na nią rękę. Mówię na nią Marta. Wszystkie maszyny w tej drukarni mają imiona. Tak? Dlaczego? Każda szanująca się maszyna powinna mieć jakieś imię. Chyba ma pan rację. Podejdź tu, powiedział. Pokażę ci, jak to się robi. Wyjął tubkę z farbą i posmarował nią wielkie metalowe rolki. Każdy kolor oddzielnie, wyjaśnił. Potem nacisnął duży czerwony przycisk i z maszyny zaczęły wypadać kartki. Najpierw tylko z czerwonymi elementami. Później posmarował rolki niebieską farbą. Niebieska farba połączyła się z czerwoną i powstał fioletowy. Na końcu użył żółtej, która dała początek wszystkim rodzajom pomarańczowego i zielonego, kiedy farba połączyła się z czerwoną i niebieską.
Nie mogłem oderwać oczu od pracującej maszyny, a kartki, które z niej wypadały, z każdym nowym kolorem stawały się coraz piękniejsze. Czas płynął. Dostałem rumieńców na policzkach i zupełnie zapomniałem, po co tu przyszedłem. Tak wiele przycisków trzeba było nacisnąć, tak wiele dźwigni trzeba było pociągnąć i na tak wiele rzeczy uważać, że nie zdążyłem pomyśleć o niczym innym. W końcu kartki były gotowe, cały stos, po cztery na każdym arkuszu. Teraz musimy je pociąć, powiedział Henrik. Zaprowadził mnie do innej maszyny. Tę nazwałem Klara. Dlaczego? Nie sądzisz, że wygląda jak Klara? Rzeczywiście, zaśmiałem się. Razem położyliśmy stos kartek na metalowej tacy, a potem Henrik pokazał mi, jak należy pociągnąć potężną dźwignię, aby nóż przeciął arkusze na pół. Później zrobiliśmy to samo z połówkami i w ten sposób z każdego arkusza wyszły cztery kartki. Bardzo proszę. Dał mi jedną z nich. Ty możesz wziąć do, dodatkowo jako podziękowanie za twoją pracę. Dziękuję, uśmiechnął się do mnie. Zrobimy jeszcze jeden plik? Chętnie, odparłem. Ale wtedy przypomniała mi się willa Kwisten i Hedwig. Przecież po to tu przyszedłem. Teraz, kiedy staliśmy się tak dobrymi przyjaciółmi, yy, kiedy napiliśmy się razem soku i wydrukowaliśmy kartki, chyba mogę go o to zapytać. Chciałem panu coś powiedzieć, zacząłem. Coś, co nie daje mi spokoju. Już kiedyś pana widziałem. To znaczy, nie dzisiaj. Ach tak. Przed... Zebrałem się na odwagę. Przed willą Kwisten. Co takiego? Nagle jego głos zrobił się o wiele mniej przyjemny. Widziałem, jak pan stał przed willą Kwisten, wyjaśniłem. A więc to tak. Nagle odwrócił się do mnie plecami i zaczął zamiatać resztki papieru spod Klary. Proszę pana, zwróciłem się do niego, przecież mieliśmy zrobić jeszcze jeden plik. Podniósł rękaw koszuli, żeby sprawdzić, która jest godzina, ale wydawało mi się, że w ogóle nie spojrzał na, na zegarek. Jest już późno, odparł, a ja mam ogromne zamówienie, które musi być gotowe na jutro rano. Muszę zwiększyć tempo. Ale co pan robił przed willą Kwisten? Miał pan klucz, a mimo to nie wszedł pan do środka.
Niespodziewanie przeniósł na mnie wzrok i znowu zobaczyłem to dziwne spojrzenie, którego nie potrafiłem rozszyfrować. Był smutny czy rozgniewany, czy jedno i drugie? Trzymaj się z dala od tamtego domu, powiedział. Miotła i szufelka, które trzymał w rękach, drżały. Ale dlaczego? Trzymaj się od niego z daleka. Ale... A teraz musisz już iść. Czeka mnie dużo pracy. Wróciłem szybko do domu i zdążyłem akurat na obiad. Dotąd nie opowiedziałem mamie i tacie o Hedwig i willi Kvisten. Dlatego o Henriku i drukarni również nie wspomniałem ani słowa. Dawniej prawdopodobnie zauważyliby, że zrobiłem się dziwnie milczący, ale teraz nie zwrócili na to w ogóle uwagi. Tamtego wieczoru jak zwykle położyłem się spać i nazajutrz jak zwykle poszedłem do szkoły. Ale przez cały czas myślałem o Henriku. Dlaczego aż tak się rozgniewał? Co było nie tak z willą Kvisten? Tego dnia niezbyt uważałem na lekcjach. Ale właściwie nic nie straciłem, bo to był przedostatni dzień przed przerwą świąteczną, więc i tak niczego się nie nauczyliśmy. Moje myśli krążyły wokół starego mężczyzny i Hedwig. Po szkole szybko wróciłem do domu, zjadłem kanapkę i wrzuciłem łyżwy do torby. Musiałem spytać o to Hedwig. Po prostu musiałem to zrobić.